Cześć, witajcie, z tej strony Jak Kar, witam was na następnym odcinku na moim kanale i to jest kolejny odcinek serii Polska Wieś. I jak widzicie, mamy lipiec, pięćdziesiąt tysięcy na koncie, ale to za chwilę wam wytłumaczę dlaczego. Jak widzicie, piątka przygotowana z prasą i będziemy prasować tutaj po jęczmieniu. Hala stoi, jeszcze się nie zawaliła, więc jest ok. No i właśnie jedziemy sobie tutaj do rzeczy, która się zmieniła. No i jak widzicie, nie ma tych dwóch dużych silosów, tylko postawiłem sobie, tamte sprzedałem, a tutaj postawiłem jeden duży, w sensie jeden taki mniejszy nawet. Yy, I w nich jest wsypany, w niego jest wsypany rzepak, piętnaście ton tego rzepaku. No a reszta będzie sypana po prostu na klepiska. Chciałem, żeby ten chociaż jeden silos był. Jak będzie potrzeba, to zawsze można postawić obok drugi bez problemu. No i za niego dałem dwadzieścia tysięcy, a tamtego sprzedałem za czterdzieści coś chyba. Coś takiego. Już dokładnie teraz nie pamiętam, bym musiał spojrzeć na fakturę, ile tam, ile tam było. Na, na, na umowę, nie, nie na fakturę, tylko na umowę. Ale czterdzieści coś tysięcy za tamte silosy wziąłem, a tutaj za dwadzieścia zakupiłem taki. Jest to nowy silos, dlatego dwadzieścia tysięcy. Używki gdzieś chodziły tam po dziesięć tysięcy, ale były no nie w najlepszym stanie po prostu. I słomę z jęczmienia sobie zostawimy na gospodarstwie do świń, a później pszenicę z, yy, słomę z pszenicy i owsa będziemy dawać na, na jak to się nazywa? Na biogazownię oczywiście. Jak widzicie, sobie już trawkę posiałem. Tak jak to ma być, tak już to wygląda.
Zastanawiałem się, czy tutaj nie poprowadzić tak, klas stoi na równo, poprowadzić i tutaj, gdzie jest ciągnik, z-, zrobić róg. Więc może to się jeszcze zmieni, zobaczymy. Żeby aż tyle tych takich zagajniczków nie robić. No ale to zobaczymy, jak to wyjdzie. No, Klasik sobie dzisiaj odpocznie. Rzepak wykoszony, więc teraz trzeba poczekać, poczekać, aż tam te wszystkie pszenice, owsy podochodzą i będzie do koszenia wszystko ładnie. W sumie z kabiny fajnie się prasuje, więc możemy sobie, e, z kabiny pojeździć trochę. O, na pewno będziemy sobie tam prasę, myślę, zmieniać, e, żeby po prostu robić większe te belki. Ja i takie używam tylko do karmienia, w sensie do ścielenia świniom i do sprzedaży. Dobra, e, jestem, jestem. Szybkie cięcie musiałem zrobić i nie pamiętam, o czym gadałem. E, nie pamiętam, o czym gadałem, ale dobra, nieważne, może się przypomni. A, o tym, dobra, już wiem. O tym, że będę prasę zmieniał. Właśnie, żeby robić te większe belki. No bo jakbym miał na przykład, o, krowy, miałbym paszowóz, bym mieszał T M R, to jak mam na przykład wyliczone, że muszę dać pięć tysięcy słomy, pięć ton słomy, abym robił na przykład, nie wiem, ośmiotonowe, no to już by mi to nie pasowało. Ale że ja tutaj sobie daję tylko do ścielenia, do świń, więc mi to jest obojętnie, nie? Jaka to jest wielkość tej belki.
Yy, no a do biogazowni też jest, nie ma to żadnej różnicy, tylko chodzi o to, że będzie mniej, mniej tego wożenia. Yy, no bo piątki, no to jest jednak trochę tych piątek jest. Zobaczycie, no, ile z tego pola, nie? Już jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem już jest belek, jeżeli dobrze policzyłem. Jest już siedem belek, więc no, koło dychy się zakręci. Będzie więcej niż dziesięć. No a jak będą, no na przykład te, tam nie wiem, ośmiotonowe chyba są. Yy, bo to jest rozmiar sto dwadzieścia pięć, jest rozmiar sto pięćdziesiąt i sto osiemdziesiąt. A teraz tam nie pamiętam, jak to się na tony rozkłada. Wiadomo, też zależy od zbicia, nie? Danej prasy. No ale no te rozmiary, nie? I pewnie bym robił te albo sto osiemdziesiąt, albo te sto pięćdziesiąt. Żeby to też ładnie wyglądało, bo ta sto osiemdziesiąt to taka wielka locha jest. Dwa razy wysoka jak te. Gdzieś można powiedzieć. Więc ta prasa będzie zmieniana. No bo ten Pottinger jest też z nami od początku. Więc też się przyda. Yy, przyda się zmiana tego. Może coś na testy się uda dostać, nie wiadomo. No dostałem teraz yy, kombajn na testy, nie? No to... Chociaż jak z klasą dobrze zagadać, może by coś dali. Dobra, ostatni przejazd robię. Ostatni przejazd. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Już nie wiem, gdzie liczyłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kurde. Tam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesiąta w prasie. A to jeszcze jednak dziesięć belek. W sensie dziewięć dało i gdzieś połowę dziesiątej. Więc spoko. Tam zostaniemy w sumie jak tam staliśmy.
Dobra. Dobra, zanim pojedziemy rozlewać gnojowicę, weźmiemy sobie jeszcze tutaj Johnny'ego. Podczepimy pług, ale nie będziemy nic orać. Po prostu go podczepimy. I zaraz wam pokażę, co będziemy z nim robić. Złożymy go elegancko. Daleko nie jedziemy. Tutaj, jak już widzicie, jest przystawka do kukurydzy. Przystawka i pług. I sprzedajemy sobie obydwie maszyny. Więc tak, za przystawkę dostaniemy dziesięć tysięcy, a za e, pług pięć tysięcy dziewięćset. Więc łącznie piętnaście tysięcy dziewięćset dostajemy. Prawie szesnaście tysięcy. Bez tam dwudziestu złotych. Więc jest fajnie. Cofniemy sobie tutaj. I lecimy rozlewać gnojowicę. Jak widzicie, już jest zatankowany. Jedziemy tam po rzepaku. To rozlać. Czekajcie, muszę tu wywinąć teraz. A wywinąć i otworzyć bramę. Trochę jest źle to zrobione, w sensie inaczej się nie da zrobić tej bramy, żeby się otwierała na drugą stronę, ponieważ ten płot tutaj idzie pod skosem, nie? O, widzicie? Wed- według bramy on idzie mega pod skosem. Jakby szedł prosto, to bym mógł zrobić, że, e, że, że, że w drugą stronę ma się otwierać ta brama. No ale tak to nie otworzę jej tak mocno. Więc musi niestety się otwierać w tamtą stronę. Nic z tym nie zrobię niestety.
No ale cóż, lecimy rozlewać. O, kukurydza to jeszcze do kiszonki. Mamy lipiec. Gdzieś we wrześniu pewnie będzie cięta na kiszone. Mamy coś? Jakiś głębosz jest, patrzcie. Ty. E, tutaj już jesteśmy. Ale poczekajcie. Czekaj, poczekaj, poczekaj. Za cztery sześćset takie coś. Dobra, sorry. Ten odcinek będzie taki szarpany, no ale nic z tym nie zrobię, bo mi tu wchodzą, przerywają, ale dobra, mniejsza o to. Taki głębosz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem łap. Można go wziąć na raz, dwa, trzy, sześć łap. Ja bym go wziął chyba na sześć łap. I byłoby elegancko. Tu można nawet coś jeszcze do tyłu zaczepić. Weźmiemy chyba taki, nie? Ten trzy metry. Po kukurydzy jak znalazł. Głęboszy. Dobra, to sobie kupimy go. Zakupimy. O, i może takiego ideala jeszcze zakupimy, co? Patrzcie, elegancki ideal. Więc dobra, więc na następny odcinek one powinny, ten głębosz powinien już być na gospie. Idziemy. Dawaj, dawaj, dawaj. Co tu na dwa przejazdy to będzie? Chyba jo.
Dobra, już wyjedziemy na drogę, nie powinniśmy, no ale w dupie z tym. Przyjadę z miotłą i posprzątam tą drogę najwyżej. Nie, nie będzie na dwa przejazdy. No chociaż. Dobra, już w dupie z tym małym przejazdem chyba tam. Dobra, sobie to zrobię już poza odcinkiem wtedy ten mały przejazd. Żeby to tak dziwacznie nie wyglądało. No i będzie trzeba tu talerzówką przyjechać i to przetajlerzować. No dobra. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Nie no. Dzięki bardzo za oglądanie tego odcinka. Zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę i dzwoneczek i do następnego. Trzymajcie się, cześć. Na razie.